Co to w ogóle za miejsce do ciężkiej cholery? Gdzie jestem? A! O! Czyli tędy też można było wyjść. No cóż, dobra. Dobrze wiedzieć, jak będę przechodził tę grę jeszcze raz, to wtedy może tutaj zahaczę. Tymczasem jednak, skoro już z tego co widzę powolutku wychodzę z Picus, to mogę zainwestować ostatni punkcik tutaj. No dawaj w dół. Nie można. Niestety nauczyłem się lewitować, kiedy nie patrzył. Adam nauczył się lewitować, kiedy nie patrzyłem, pewnie podczas lotu któregoś.
Contracted to send in even more organizations.
Więc, no cóż.
He may very
Dobra. To jest tak, czy ja tutaj mogę przejść? Technicznie rzecz biorąc tak. No, nie mam energii na takie coś. No, spróbuję. Doładuję się z cyberblastą. Bo mam dwa jeszcze te słoje. Lecimy.
Searching next grid. Hello? If anyone is hiding here, you better come out.
Sounds like you're chasing after ghosts again.
Ty, czekaj, czy mi się wydawało, czy tutaj jest... Tak, komputer.
Hello? If anyone is hiding here, you better come out.
Sounds like you're chasing after ghosts again.
O, sobie zapis. Spróbuję zdezaktywować tą wieżyczkę. Pauza. Ta wieżyczka jest jednak dość istotna, więc... Defuj, def, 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 def.
Hello? If anyone is hiding here, you better come out.
No dobra.
Access granted.
Wyłącz.
Hello? If anyone is hiding here, you better come out.
To już jest wyłączone, dobra.
Sounds like you're chasing after ghosts again.
Dobra, ja sobie po prostu na tej zasadzie. Tutaj przed nami jest jeden typ. Będę musiał jakoś koło niego przejść. Z tego co widzę. No niestety. Inni są za blisko niego, żebym mógł go ułożyć do snu.
Bo czekam chwilę, aż mi się energia zregeneruje. To schowam. Już prawie, już prawie. Teraz ten typ tutaj jest przodem do mnie. Okej, jasne. O, o! <laughs> Prawie. Teraz muszę wyczekać, aż nikt nie będzie się na tego typa gapił i go po prostu ściągnąć, zgarnąć jego broń i go wciągnąć gdzieś, że tak powiem, na zaplecze. Najpierw zapis.
I'll find you, you little shit.
Sure you will. Tutaj jest ściana do rozwalenia? Dobra, najpierw tego schowam bardziej. A później tutaj sobie wejdę. Okej, sprawdźmy. Puk, puk.
Looks like a breach in the wall.
Search the area for intruders.
Ups.
Jensen, I've been tracking your progress through the 3D layout. You're close to the funicular.
Any chance it's sitting there waiting for me?
Where would the fun be in that? You'll have to call it and wait. Oh, and Jensen, when you do, they're going to know where you are.
Nie dostrzegli swojego znokautowanego kumpla? Nie. I całe cholera szczęście. Dobra, lecimy dalej. Czy jednak usłyszeli tak, jak rozwalam ścianę?
Almost every room in the building. If he decides to come down here, he won't get very far.
Spoko. Pewnie, jeżeli daleko nie dojdę. Ciekawe, że przydzwonił z czachy w hełm typa i to ten typ, który oberwał, poleciał. Przypomina mi się sytuacja w Mass Effectie, jak wali się w łeb Kroganina z dynki.
I to kroganie idzie na... Znaczy no, na deski może nie, ale... Bóg. Coś tu jest. Na innym poziomie, dobra, spoko. Dobra, zapis. O. Czy mi się wydało, czy słyszałem alarm? Tak. Czy jednak coś znaleźli? No dobra. Zostałem już za tą część terenu tego nagrody, więc chrzanić to. Oni tak są postawieni na nogi. Ciekawe, co gościu na dole pode mną. No dobra, nie chcę mi się tutaj włamywać. 0, 0, 6, 8, hej. O! Dzień dobry. Gdzie jestem? No to jest po prostu ściana na zewnątrz. Dobra, no nie muszę tego rozwalać pięścią, bez przesady. Sobie jeden się jakoś tam... A to jeszcze coś jest może ciekawego. Sprawdźmy. Amunicja. To mi się przyda, to nie. Jestem chyba na tyle daleko, że mogę normalnie chodzić. Tu już coś jest? Tylko amunicja? Tak, tylko amunicja. Wow. Ktoś jest blisko. Zapis. Oh. Oh. Oh, ho, ho. A. Nie widzę tego drugiego. A, tu jest ten drugi gościu. Gdzie on lezie? Gdzieś tam, dobra. O, drugi tutaj.
W sumie nie wypadałoby tego typa zdjąć. Dobra, zobaczymy.
Someone hiding over there?
Nope. Nobody. Ale i tak pewnie podejdzie. Mam nadzieję, że podejdzie w sumie. Chodź, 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 chodź.
I do not have a confirmation yet.
Idealnie zwrócony. Cześć. Mnie szukałeś? No. Chodź tutaj. Teraz ciebie też tam odstawię. Gdzie twojego kumpla? O, patrz, można zrobić szpagat. Wiedziałeś o tym? Dobra. I teraz mogę sobie w spokoju zhakować konsolkę. I wyłączyć kamery. Nowe konsolki bezpieczeństwa są irytujące. No i po sprawie.
Access granted.
Kamera sio. Wyłącz. Rozłącz. No. I zapis. I teraz możemy ruszyć te... O, miny modułowe. Chyba na nie zrobię miejsce. Bo te miny, z tego co pamiętam, można łączyć z innymi obiektami. Co to jest? Strzałki rozładowujące. Jeszcze jakaś amunicja, której nie potrzebuję. O, właśnie. Te ciebie szukałem. Won. Hop, hop i... Albo nie. Czyli tak. Goście się tutaj zlecą i będą mnie szukać. Więc... A, co to jest za miejsce? Więc najpierw sobie po prostu jakieś możliwości. Tutaj droga. A, widać mnie tutaj ogólnie. O. Dobrze wiedzieć, dobra. I druga droga jest tutaj, raczej nie sądziłem, dokąd prowadzi.
A. Sprawdźmy. Przepchnąłem to. No, jeszcze trochę. A. Dobra, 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 dobra. Co to jest? Give me that. Czy nie wiem, czy jakiś inna amunicja, która mi nie jest potrzebna, albo obiektu, nie wiem, cokolwiek. Wino. Piwo, dobra. Dawaj. I mam jeszcze gdzieś jakiś obiekt, który można wypić? Mam. Szanghajski cios w nery. Dawaj. Woohoo! Kopię nieźle. Dobra, czekamy, aż mi przejdzie odurzenie alkoholowe. W sumie mogę zrobić to na pałę, czyli nikogo nie unieszkodliwiać, tylko tak naprawdę wejść tam na niewidoku stąd. Albo nawet stąd. No, tak zrobię. Zapis. I spróbujemy metody minimalistycznej.
That's done it. They'll be converging on your position and the funicular will take some time to get there. It isn't a high-speed elevator.
Great.
Not to worry. I'm sure your new friends will make the wait interesting. I'll keep you up to date on its progress.
Thanks for nothing, Francis.
Zobaczmy, jak tam wygląda. Uuu! Wow! Cholera.
The funicular is halfway there, Jensen.
Don't care. Chciałem na sobie batona na wszelki wypadek. O.
Your ride is there, Jensen.
You see that?
Get moving.
No one came through.
Yeah, makes no sense.
I do not have confirmation yet.
Hostile in the area! Keep searching!
Gdzie jest przycisk? Gdzie jest przycisk? WTF?
We've got some suspicious activity. You got it.
No, keep looking.
No, obróć się z powrotem, pało. Gdzie jest przycisk tej windy? Chcę jechać w dół. A. Okej.
Jensen, I'm beginning to think that not everything is what it appears to be at Picus Communications.
And what gave you that idea? The hidden sub-basement, the fact that a 24-hour news network has been cleared of all workers, or the heavily armed guards trying to kill me?
Spare me the sarcasm. <laughs> I'm talking about how easy it's been to bypass the firewall and access their systems. At least, parts of them.
Whatever do you mean?
I mean, I feel as if I'm being directed to some areas of the network and kept away from others. Only no security system I know of can do that on the fly.
Figure it out later, Pritchard. If I'm going to catch Miss Cassan in action, I need a more accurate destination than the secret lair.
The hollow processing cloud you encountered in room 404 was accompanied by a massive power spike. The spike originated in one of the sub-basement's bigger rooms, 80211. I suspect that's where she broadcasts from.
Okej. Ciekawa w ogóle winda, wieloosobowa. Taka wycieczkowa. Wreszcie. Wow. Wieżyczka od razu na dzień dobry. Czy no wieżyczka? Kamera. Okej, jest tutaj. O, dobra, trzeba zrobić znowu porządek. Granat EMP mi się jednak przyda. No wiem, co zrobię. Połącz. Załatwione. Wstrząsowy. Mogę zrobić minę EMP. <laughs> O. Nie ma miejsca na więcej amunicji do rewolweru? Już tutaj jest amunicja do rewolweru. No, ja myślę. Co my tu jeszcze mamy? Kamera, dobra. Zapis. Długość tu idzie, tak, to już przerabiałem, bo no, kamera mnie dostrzegła, a ja chcę mieć achievementa. Więc muszę tutaj poczekać, aż przejdą.
Our orders are straight from the lady herself. Shoot on sight if you see Jensen.
You better hope that she-monster doesn't get a hold of him. She wants blood. I can smell it on her breath.
Did you see how fast those Picus stooges scrammed when she told them they had to evacuate?
Yeah, I don't blame them.
She creeps me out too, man. She's like Medusa. She's got this stare that can shed the hair off a camel.
Well, hopefully she'll turn Jensen to stone. Save us the work.
Fajnie wierzyć, że gości, których regularnie walę po mordach i ogłuszam, mają poczucie humoru. O, czekaj.